Bardzo, bardzo piękne i ciekawe słowa dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszy prorok Jeremiasz. Sam Bóg mówi do niego: nim ja ukształtowałem cię w łonie matki twej i nim przyszedłeś na ten świat, ustanowiłem cię prorokiem dla narodów. Zobaczcie, to jest prawda o nas. Jeremiasz ją słyszy, ale tak naprawdę ta prawda jest o nas. Bóg do każdego z nas dzisiaj mówi, że znał nas, zanim żeśmy się ukształtowali pod sercem matki. Zanim się urodziliśmy, Bóg nas znał po imieniu, wiedział, jak będziemy wyglądać, wiedział, kim w życiu będziemy. Nawet wiedział, moi drodzy, jakie dziadostwo w życiu będziemy robić. Każdy nasz grzech, choćby najmniejszy, choćby najbardziej osobisty, najbardziej skryty, intymny, nie jest zakryty przed Bogiem. Zobaczcie, to jest dobra nowina, bo my często jest w nas takie chyba bardzo ludzkie podejście, że my uważamy się często za wielkich grzeszników. Uważamy się często za ludzi słabych. O tej swojej słabości jedni lubią mówić, inni nie. A zapominamy o tym, że Pan Bóg to wszystko wie. Że przed Panem Bogiem nie ma żadnej tajemnicy. I wiecie, i cała dobra nowina polega na tym, że Bóg kocha nas takimi, jakimi jesteśmy. Nawet z tymi grzechami, które dzisiaj obciążają nasze serca i nasze sumienia, nawet z tym wszystkim, co do tej pory w naszym życiu nie było dobre, nie było Boże. Bóg to wszystko zna. Bóg to wszystko wie. Więcej, On wie też te rzeczy, które jeszcze nam się przydarzą. On zna to wszystko, co dopiero przed nami, łącznie z naszymi grzechami. I wiecie, i On ciągle będzie nas kochał. Bo Bóg nie kocha za to, że ktoś jest bezgrzeszny. Bóg kocha za to, że ktoś jest. I to jest dobra nowina. I tak naprawdę to moje dzisiejsze gadanie mógłbym w tym momencie uciąć i sobie usiąść. I zostawić was i siebie z tym, co dotąd powiedziałem.
Ale nie. Idziemy dalej, robimy krok naprzód, bo Jeremiasz słyszy słowa, że Bóg go zna, nim ten się ukształtował w łonie matki. I Bóg mówi dalej, ustanowiłem cię prorokiem. Czyli konkretna misja, konkretne zadanie. I to słowo prorok pada też dzisiaj w Ewangelii, bo Jezus mówi, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Pytanie. Za wielu dzieci dzisiaj nie ma, pewnie jeszcze na nartach szaleją, ale są ministranci, wykorzystamy ich obecność. Panowie, wy tak wysoko siedzicie blisko tego ołtarza, to na pewno... O, niektórzy oczy pozamykali nawet. Nie bójcie się, pytanie jest proste. Kto to jest prorok? Kto to jest prorok? Przychodzi do was ktoś, kto nigdy nie słyszał tego słowa i pyta się: Andrzej, wytłumacz mi, kto to jest prorok? Masz jakiś pomysł? To ważne, bo być może tu w kościele jest ktoś, kto tego słowa nie rozumie. Masz pomysł? Nie masz pomysłu. To może z tej strony. Panowie, kto to jest prorok? To może inaczej, jakie zadanie ma prorok? Jasiek, widzę lampkę nad twoją głową zapaloną.
No, prorok to jest osoba, która zapowiada Pana Boga, Jezusa.
Świetnie. Ktoś, kto zapowiada Pana Boga. Świetnie, bardzo dobrze. Prorok Jeremiasz na wiele wieków przed narodzinami Jezusa Chrystusa zapowiadał. Był tym, który miał zapowiadać. Kto to jeszcze jest prorok? Jakie zadanie ma do spełnienia? Hania? Kto to jest prorok? Dobrze, kto to jest prorok? Może ktoś z dorosłych, słuchajcie, tam jest ręka w górze. To jest bardzo ważne pytanie. Zaraz wam powiem dlaczego. Prorok to jest ktoś, kto...
Kto przepowiada przyszłość.
Wow, to prawie jak wróżka. Ale nie do końca, masz rację. Coś z tego przepowiadania przyszłości, przyszłości jest. Kto to jest prorok? Jest. Kolejna ręka w górze. Coraz bardziej nam się...
Prorok to osoba, która kocha wszystkich ludzi.
O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. A jakie zadanie ma spełnić prorok? Jakie zadanie ma spełnić prorok? No to słuchajcie, zostawiam to pytanie, idziemy dalej. Pan Jezus mówi, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Czy potrafimy wymienić proroków dwudziestego albo dwudziestego pierwszego wieku? Kto dla nas jest prorokiem w naszych dzisiejszych czasach? Czy mamy proroków, czy nie mamy?
Rozumiem, ferie były. Okej, mamy. Kto powiedział, że mamy? Kto może być takim prorokiem dla nas?
Ksiądz.
Ksiądz. Kto jeszcze? Kto jeszcze może być dla nas prorokiem?
Wróżbita.
Kto jeszcze może być dla nas prorokiem? No słuchajcie, temat jest niezwykle trudny, ja się z tym zgadzam, ale musimy go rozgryźć.
Bóg.
Bóg? No Bóg posyła nam proroków. Idę jeszcze tutaj, dzisiaj się trochę nachodzę, ale po feriach dobrze mi zrobi, nie? Kto jeszcze może być prorokiem?
Jan Paweł drugi.
O, pięknie! No właśnie, zobaczcie. Chyba wszyscy pamiętamy Jana Pawła drugiego. Wielki prorok naszych czasów. Pewnie starsi pamiętają, co to się działo, kiedy przyjeżdżał do ojczyzny. Jakie to Boże szaleństwo wtedy się robiło. Te tłumy. Ja pamiętam pielgrzymkę pierwszego czerwca dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Papież był w Koszalinie, w moich rodzinnych stronach. Nie pojechałem, bo padało, mama mnie nie puściła, byłem nastolatkiem. Ale w telewizji widziałem tłumy. I takie tłumy były zawsze, kiedy papież przyjeżdżał do ojczyzny. Ale zobaczcie, tak naprawdę słowa Jezusa o tym, że prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie, sprawdzały się też w przypadku Jana Pawła drugiego. Zobaczcie, ilu ludzi nie chciało papieża Polaka. Zobaczcie, ilu naszych rodaków zrobiłoby wszystko, żeby Wojtyła nigdy papieżem nie został. Jak znacie historię, to wiecie, jak przedziwne sposoby wciela, wcielano w życie, żeby tylko nie było proroka z Polski. Zresztą zamach i to wszystko, co się wokół Jana Pawła drugiego działo, to jest dowód na to, że prorok Wojtyła, prorok Jan Paweł drugi nie przez wszystkich był mile widziany w ojczyźnie. Idąc dalej, kardynał Wyszyński. Pewnie znacie historię jego uwięzienia. Prudnik, Komańcza, wcześniej jeszcze inne miejsca, był aresztowany, bo nie podobało się to, że głosi, że pełni rolę proroka, czyli wzywa do nawrócenia. Mówi o Bogu, mówi o Ewangelii, przypomina o konieczności przestrzegania Bożych przykazań. Kolejny wielki prorok, Jerzy Popiełuszko.
Zabity za prawdę. Zabity za to, że w trudnych czasach komunizmu odważył się być prorokiem. Zobaczcie, jak popatrzymy na tych trzech wielkich, na świętego Jana Pawła, na sługę Bożego kardynała Wyszyńskiego i na błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, to zobaczymy, że te słowa o tym, że prorok nie jest u siebie mile widziany, są bardzo prawdziwe. Są bardzo prawdziwe. I teraz, moi drodzy, idziemy dalej i już powoli kończymy tą naszą refleksję. My też mamy być prorokami. My też mamy być ludźmi, którzy w naszych środowiskach, w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych miejscach pracy będą się upominali o Boże przykazania. Będą się upominali o szacunek dla krzyża, dla Ewangelii. I teraz zobaczcie sami, najlepiej wiecie, jak to jest w naszych domach. Kiedy ktoś robi coś złego, to nie zawsze mamy odwagę mu zwrócić uwagę. Ilu jest takich rodziców, którzy widząc, że ich dzieci, drażliwy temat poruszę, ale widząc, że ich dzieci żyją bez ślubu pod jednym dachem, nie reagują, bo mówią, oni są dorośli, to ich sprawa. Dzisiaj wszyscy tak robią. I wiele jest, moi drodzy, takich rodzin, gdzie rodzice, mając być prorokami, po prostu sobie odpuścili, bo mówią, nie będziemy się mieszać, bo jeszcze się skłócimy. A prorok to jest właśnie ktoś, kto za wszelką cenę głosi prawdę, głosi Jezusa, głosi Jego naukę. To tylko taki pierwszy, lepszy z góry przykład, ale takich, moi drodzy, sytuacji, kiedy w rodzinie, w miejscu pracy czasem się po prostu wycofujemy, żeby się nie narażać, żeby ktoś nie powiedział, że jesteśmy dewotami, żeby ktoś nie powiedział, że jesteśmy święci od papieża. Takich sytuacji jest bardzo dużo. Ale to nie znaczy, że mamy wycofać się z misji proroka. Jan Paweł drugi nie wycofał się. Wyszyński się nie wycofał, a Popiełuszko zapłacił za to swoim własnym życiem, bo się nie wycofali.
I to jest dla nas, moi kochani, drogowskaz i wskazówka. Jeżeli widzę zło, dzieci, jeżeli widzą zło w klasie, w szkole, też powinny reagować. I absolutnie nie dać sobie wmówić, że powiedzenie pani o czymś, co się dzieje złego, jest skarżeniem. To nie jest skarżenie. Tak samo dorośli. Na studiach młodzież, rodzice, dziadkowie. Jestem świadomy tego, że mówię do was o rzeczy trudnej, ale o rzeczy, którą dobrze rozumiecie. Przymknięcie oka na zło, na grzech, nawet najbliższych, jest często grzechem ciężkim i jest często grzechem cudzym, który obciąża nasze sumienia. Pamiętajcie o tym, bo słowo prorok odnosi się nie tylko do Jeremiasza, nie tylko do Wojtyły, nie tylko do Wyszyńskiego i do Popiełuszki. Słowo prorok odnosi się do każdego z nas. I kiedyś Pan Bóg zapyta nas, jakim byłeś prorokiem. Widzę od początku kazania rękę w górze. No dobrze, powiedz.
Dla mnie prorocy to są wszyscy święci.
Świetnie, bardzo dobrze powiedziałaś i niech to będzie podsumowanie tego naszego kazania. Prorocy to są wszyscy święci. Oni dlatego są dzisiaj świętymi, że byli dobrymi prorokami, że zło nazywali złem, a dobro dobrem. Jeżeli chcemy być świętymi, chcemy być w niebie, musimy już tutaj być dobrymi prorokami. I z tym dzisiaj was zostawiam.